W ostatnich dniach polska scena polityczna została zdominowana przez debatę pomiędzy Rafałem Trzaskowskim a Karolem Nawrockim. Cyrk, jakim była ta debata, oglądało pół Polski. Na debacie nie pojawił się kandydat Konfederacji, Sławomir Mentzen, który, jak sam twierdzi, miał wówczas spotkania z wyborcami i nie chciał brać udziału w tym cyrku. Co więcej, Ewa Zajączkowska zabrała niedawno głos w tej sprawie. Według europosłanki Konfederacji obaj politycy celowo wspierają się nawzajem, by utrzymać tak zwany duopol P O PiS, który od lat rządzi Polską, eliminując realną alternatywę. Zajączkowska, przemawiając na spotkaniu w Rzeszowie w ramach kampanii Mentzen, nie gryzła się w język. Według niej debata w Końskich oraz medialne działania wokół niej mają na celu spolaryzowanie Polaków i wmówienie im, że mają tylko dwa wybory – PiS albo Platformę. To, jak twierdzi, nie jest prawdziwa demokracja, lecz kontrolowany teatr, który ma uśpić czujność obywateli. Polityczka Konfederacji wskazuje na zagrożenia wynikające z dalszego trwania tego politycznego układu. Jej zdaniem konsekwencją będzie dalsze skłócanie społeczeństwa, manipulowanie opinią publiczną i podejmowanie kluczowych decyzji na zapleczu, bez realnego wpływu obywateli. W odpowiedzi na to nawołuje do poparcia Sławomira Mentzena, który jej zdaniem jako jedyny może przełamać dotychczasowy system. Zajączkowska-Hernik przekonywała zgromadzonych, że nadszedł historyczny moment, by zmienić bieg polskiej polityki. Czas na poważny klin, który ten duopol rozerwie, mówiła, dodając, że tylko głos oddany na Mentzena daje szansę na zerwanie z polityką strachu, podziałów i zakulisowych układów. Na zakończenie apelowała o ignorowanie medialnych manipulacji i odrzucenie polityków, którzy od lat trawią polską scenę polityczną. W jej ocenie Sławomir Mentzen to kandydat nowej jakości, reprezentujący głos ludzi pragnących wolności, bezpieczeństwa i dumy z własnego kraju. osiemnastego maja według niej może być dniem przełomu. Dodatkowo Mentzen sam skomentował tę skandaliczną debatę na swoich mediach społecznościowych. Oto co napisał kandydat na prezydenta. Wczorajsza patodebata świetnie pokazuje, w jakim cyrku żyjemy, w jak marnej kondycji jest nasze państwo. Finansowana z naszych pieniędzy, rzekomo bezstronna T V P produkuje organizowaną przez sztab Trzaskowskiego debatę z Nawrockim. Gdy Republika robi konkurencyjną debatę, nagle o osiemnastej dwadzieścia Trzaskowski z szacunku do wyborców zaprasza pozostałych kandydatów na swoją debatę do T V P na dwudziestą.
I nagle magicznie okazuje się, że na miejscu nie ma dwóch mównic, tylko kilkanaście. To śmierdzi ustawką na kilometr. To jest złe na tak wielu poziomach. To jest robienie z ludzi idiotów, robienie cyrku zamiast normalnej debaty. Mam dosyć tych ludzi, którzy jedyne co potrafią, to robić cyrk, z którego nic nie wynika. Nic nie wynika z awantury Kaczyńskiego z Giertychem w Sejmie. Nic nie wynika z robienia debat, na które nie zaprasza się wszystkich liczących się kandydatów. Nic nie wynika z tych wszystkich awantur, które cyklicznie między sobą organizują. Oni robią sobie cyrk, a nasze państwo coraz bardziej się psuje. Tak długo jak wyborcy będą wybierać tych patopolityków, będziemy mieli dalej patopaństwo, które organizuje patodebaty, ale nie potrafi zająć się niczym poważnym. Dziękujemy za obejrzenie naszego materiału. Zachęcamy Was do zasubskrybowania kanału oraz o ocenę materiału. Zostawcie też po sobie jakiś fajny komentarz i udostępnijcie ten film dalej. Zostańcie z nami i bądźcie z polską polityką na bieżąco. Do usłyszenia.